Witamy Państwa. Dziś mamy przyjemność zaprezentować Wam najnowszy model brony talerzowej od firmy Awemak, Ozyrys B T B trzydzieści.
To maszyna, która powstała wbrew trendom rynkowym, podczas gdy inni producenci szukają oszczędności, upraszczają konstrukcję, Awemak postawiło na trwałość, innowacje oraz wieloletnią eksploatację bez zbędnych napraw.
Już pierwszy rzut oka przyciąga masywna rama gięta w technologii C N C, rozwiązanie inżynierów absolwentów z Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie.
Taka konstrukcja zapewnia wyjątkową sztywność na całej szerokości roboczej maszyny. Mamy możliwość przesunięcia również rozstawu talerzy, który w standardzie wynosi sto centymetrów do osiemdziesięciu ośmiu lub siedemdziesięciu sześciu centymetrów szerokości. Maszyna posiada również możliwość przesunięcia dysków względem siebie w miarę zużycia talerzy.
Zaczep pasuje do ciągników drugiej i trzeciej kategorii, a regulacja głębokości pracy?
Tutaj Awemak odchodzi od tradycyjnych otworów i sworzni. Posiadamy bezstopniową regulację głębokości roboczej za pomocą śruby rzymskiej oraz grzechotki lub hydrauliczna regulacja głębokości roboczej, szybkość, precyzja i wygoda.
Ozyrys B T B można wyposażyć w zgrzebła przed wałem, za wałem, a nawet w obu miejscach naraz.
Prezentowany model wyposażony jest w wał daszkowy o średnicy pięćset milimetrów, ale w ofercie posiadamy również inne rodzaje wałów w zależności od, y, potrzeb pojedyncze lub w konfiguracji tandem.
Jednym z naszych innowacyjnych rozwiązań jest system amortyzowanych bezobsługowych piast wału.
Tłumią drgania, chronią łożyska i wydłużają żywotność.
System talerzy zabezpieczony jest elastomerami trzeciej generacji, profesjonalnymi gumami z pamięcią kształtu.
Dzięki temu nie zużywają się, nie przesuwają się i pracują bezawaryjnie przez wiele sezonów. Uchwyt talerzy gięty i spawany, mocniejszy od tradycyjnych wyginanych nóg, choć droższy w produkcji.
I uwaga, w standardzie mamy profesjonalne piasty bezobsługowe posiadające możliwość wymiany ich wnętrza, jednym słowem tańszy serwis maszyn. Dodatkowo oferujemy możliwość upgrade'u maszyny o piasty F K L czy N S K, takie same jak w maszynach zachodnich producentów. Awemak jest jedynym polskim producentem, który montuje piasty N S K seryjnie.
Maszyna wyposażona jest w włoskie talerze wykonane ze stali borowej o średnicy pięćset sześćdziesiąt milimetrów, których ostrza są dodatkowo hartowane, co zwiększa ich żywotność o sześćdziesiąt procent. Dodatkowo aktywne ekrany boczne utrzymują glebę w obrębie pola roboczego.
Ozyrys B T B może pracować z prędkością nawet od osiemnastu do dwudziestu kilometrów na godzinę.
Co przekłada się na wydajność cztery i dwa hektara na godzinę przy zachowaniu stabilności i jakości pracy.
Maszyna może być skonfigurowana na przedni zaczep ciągnika i oferuje szeroki wybór opcji dodatkowych.
A prezentowany model to wersja testowa. W sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym będzie udostępniany rolnikom do prób w zamian za krótką, obiektywną recenzję. Awemak Ozyrys B T B trzydzieści. Trwałość, precyzja i technologia na najwyższym poziomie.